Wypadło. Pokazać. Z tej strony wygląda tak. Tu jeszcze by jakiś został, ale to już tutaj wypadło. No. A tam śruba się ujebała, ale to nic. Będę wkładać nowych gum na coś takiego. Tu jeszcze ten sworzeń jest całkiem dobry, wydaje mi się. Ale to już nie jest za dobre. Tu się śruba uwaliła. To jest od tego. A to jest od tego. A to jest od tego. Także nie będzie tak prosto, tak jak to zwykle mi się wydawało, że będzie. Nie no, po sprawdzeniu dostępności i cen części stwierdziłem, że wstawiam to, co mam. To już mam zrobione. Tu właśnie dokręcam sworzeń. Tu najgorzej z tą śrubą urwaną, to coś zaraz będę musiał wykombinować.
No. Także tego. To mam wymienione. Tu jest przykręcone, śruba jest nowa, jest dokręcona. Dobrze by było z drugiej strony to wymienić, ale to nie dzisiaj. Już mi tak koło nie będzie latać. Zobaczę, czy mi koło nie lata. No, no od razu jest lepiej. Teraz. A, walić lakier. No. Aha, <clears throat> opowiem wam jeszcze odnośnie tego fotela. Będę go jednak miał. To znaczy, bo wam nie mówiłem, że się zadziało tak, że goście go zniszczyli. Wyrywali go na chama jakimś chwytakiem i po prostu go rozpieprzyli. Ale dzwoniłem do typa, przysłał mi zdjęcia. Fotel jest rzeczywiście zdewastowany, ale plus jest taki, że oparcie przeżyło, a mi <laughs> zależy na oparciu właśnie, na, na obiciu oparcia. I to się zachowało, więc za jakieś dwie dychy, coś w tym guście, mi powiedział jakieś dwadzieścia złotych. Będę miał to, nie? Że teraz jest ciemno i nic nie widać. Eee, za dnia jeszcze się przejedziemy tym wspaniałym autkiem. Na razie po prostu jazda testowa. Czuję, że mi zupełnie inaczej ta kurde zawiecha pracuje, nie? <laughs> Przecież nie miałem gum na drążku reakcyjnym, nie? Co za dziwna sprawa. No ten, to są z lewej strony teraz jakieś poliuretany, ten drążek tak naprawdę trzeba by wymienić, ale jak popatrzyłem na ceny, zmieniłem, że trzy stówy nie będę płacił za drążek, że jeszcze trochę pożyję, nie? I zrobię to samo z prawej strony, bo to dużo roboty nie było, tak naprawdę. To jest odkręcenie trzech śrubek. Eee, nietypowe klucze, dwadzieścia jeden bodajże tam był i osiemnaście nasadki, takie trochę, no dwóch nasadek dwadzieścia jeden nie miałem, ale jakoś tam sobie poradziłem. I tak ta śruba się urwała, bo to na wahaczu było dwadzieścia jeden. Natomiast, natomiast, no i co tam jeszcze był, sworzeń kulowy była dziewiętnaście, nie, osiemnaście. Właśnie nie, nie dziewiętnaście, a osiemnaście. A na samym drążku było dwadzieścia trzy. Także same takie dziwne, można by powiedzieć, nasadki, dziwne klucze, ale jakoś sobie poradziłem. I z prawej strony zrobię to samo, będę miał poliuretany w moim Chryslerze. Od razu plus, plus pięć do siły, czy tam do mocy.
Także widzicie. Nie wiem, czy widzicie, bo chyba nic nie widzicie. Będę musiał... Ale nie subskrybujecie, mówię. Gdybyście zasubskrybowali, bo widział, że ktoś ogląda te moje filmy, to ja bym kupił kamerki. I tak chcę kupić. I tak zrobię parę fajnych, kurde, motywów. Ale to w przyszłości. Yy, no. Także tego, nie? Tak to wygląda. Pan. Zamykam tą brykę, wyciągam bezpiecznik i idę na zasłużony odpoczynek.